Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będę wam będę mówił, co bym chciał, by zostało usunięte z Fortnite'a. Dlatego zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodoba, subskrypcję, bo na dwadzieścia subów robię specjal, gdzie widać perspektywę na moje ręce jak gram. Dlatego zostawcie suba, bo brakuje tylko jeden. I jest dzisiaj ze mną M C Shadow, teraz będziecie mieli w prawym górnym rogu jego kartę. I... Aha. Dobra, życzymy miłego oglądania. Widzowie, jesteśmy już w busie bojowym jak zwykle. Postanowiliśmy z Shadowem, że po prostu on też będzie się udzielał. Więc widzimy się na latarni. Dobra widzowie, ja już dolatuję. Pierwszy to jest pompa. Jaką pompę bym chciał, żeby została usunięta z Fortnite'a? Moim zdaniem chciałbym, żeby usunęli tą, jak ona się nazywa, smoczą pompę, no bo ona jest troszeczkę bez sensu, bo się za długo ładuje i cztery naboje na raz e, idą. Dlatego jakby to zrobili, że szybciej się przeładowuje i na przykład w magazynku ma na przykład, nie wiem, osiem naboi, a nie, że po jednym strzale się przeładowuje, to byłaby fajna. Dlatego chciałbym, żeby została usunięta e, smocza pompa. A ty, M C Shadow, co byś chciał, żeby jaka pompa została usunięta? Nie no, co jest?
Spoko, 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 spoko.
No mów.
No to tak, ja chciałbym, aby smocza pompa została usunięta tylko z tego powodu, że nie dość, że ona się mega długo przeładowywuje, nie dość, że jest troszkę też bez sensu, bo ona ma cztery naboje, a na przykład na takie mega, mega blisko by zadała tak gdzieś sześćdziesiąt, a na takie troszkę dalsze odległości ona zadaje tak gdzieś po trzydzieści, a czasami na farcie sto trzydzieści może dasz.
No.
Więc no, ja tak się wypowiadam na temat smoczej pompy.
Dlatego to samo co ja. Dlatego widzowie, lecimy do następnego. Następny podpunkt to jest dowolna broń. Dowolna broń, jaką bym chciał, żeby została usunięta z Fortnite'a. Moim zdaniem broń, która, no, żebym chciał, żeby została usunięta, to jest e, dźwigniowa, ta taka snajperka, ten taki dźwigniowy sztucer jakby. No bo ona jest taka podróba sztucera i każdy to może potwierdzić i ja tym ogólnie nie gram za często, bo to jest bez sensu. A twoim zdaniem jaka dowolna broń chciałbyś, żeby została usunięta?
M- Moja tak samo jak Olafa, tylko z tego powodu, że ta, ta snajperka, jakby to taka podróbka sztucera, ona w ogóle prawie że nic nigdy nie trafia, a sztucer był mega celny jak dla mnie.
A No to lecimy do trzeciego. Trzecie to jest leczenie. I moim zdaniem, jeżeli chodzi o leczenie, to kapusty i te to są bardzo fajne, ale chciałbym, żeby usunęli rybkę, taką legendarną, ta co ma noktowizję, bo ona jest bez sensu. Bo ona dość, że ci daje noktowizję, przez którą niby masz widzieć lepiej, ale nie widzisz, mało cię leczy i jest bez sensu. A twoim zdaniem?
Moim zdaniem tak samo, cały czas tak samo.
Mhm.
I to samo bym powiedział, więc ja już nie muszę się wypowiadać.
Ale że ty mi dałeś tak.
Ej, podniosłeś moją pompę, oddasz?
Nie. Dobra widzowie, następne to jest dowolna rzecz, jaką chciałbym, żeby została usunięta z Fortnite'a. Moim zdaniem to marauderzy, bo jak w czternastym sezonie były te marauderzy, tylko oni byli fajni, bo oni mieli mityczne rzeczy i w ogóle, ale te marauderzy są takimi głupkami, że no może czasami wyleci tam dużo leczenia, ten Johnny Wick, ale to jest moim zdaniem bez sensu, bo one mają chyba za dużego aima albo ten, ale bardzo spamią. I oni, nie wiem, czy oni nawet przeładowują to, bo oni cały czas tak nawalają, więc nie wiem, czy, nie wiem jaki był sens, żeby to w ogóle dodać do Fortnite'a. A twoim zdaniem?
Ja cały czas to samo mówię, nie? Więc ja się nie wypowiadam po prostu, nie?
I to jest właśnie ta, to jest właśnie ta broń, którą chciałbym usunąć z Fortnite'a, czyli to jest ten, to jest ten taki niby sztucer, taka podróba sztucera.
No to prawda.
Więc lecimy do następnego. Dobra widzowie, teraz następny podpunkt będzie jednak sześć. I teraz karabin szturmowy. Moim zdaniem karabin szturmowy, chciałbym, żeby został usunięty kałach, tylko dlatego, że on nie jest w ogóle celny. I nie, nie można sobie nawet podmienić ściany, ani nic z nim, bo on nie jest celny i nie nadupia tak jak M K. A twoim zdaniem?
Moim zdaniem też kałach powinien zostać usunięty, ale to tylko też te powody, ale ja chcę tylko się dorzucić do tego, że kałach nie jest celny tylko z tego powodu, że po prostu jeżeli strzelasz, to ten, y, to mogę, o, to Olaf, proszę cię, pokaż widzom, że celownik leci do góry. Strzel z kałacha i pokaż, że celownik leci do góry. I to jest takie bez sensu jak dla mnie, bo jest niecelny wtedy.
No i patrz, jakie to jest niecelne, to leci we wszystkie strony.
I mega wolne też jest. I nie dość, że niecelne, to mega wolne, więc dla mnie to jest taka wypowiedź.
No. Następne widzowie to jest mechanika gry. Możecie się zdziwić lub nie, ale ja bym chciał, by w następnym sezonie usunęli N P C-ów, bo to jest fajna rzecz.
Bo tam gold jest i w ogóle i oni sprzedają te mityczne rzeczy, znaczy egzotyczne. Fajne to jest, ale jakby zmniejszyli ceny tych egzotycznych rzeczy i jakby na przykład jeszcze jakieś fajne rzeczy dali do tych tych, że nie wiem, nie wiem, że na przykład jak skończy ci się mas i ich wykorzystasz, znaczy tam wykupisz, to oni ci dają na przykład, nie wiem, dwieście masa, to by było fajne. A nie, że na przykład i idę sobie z nim, a on, nie wiem, na niższe już dużo kupię. No i po pierwsze są za drogie te ceny. Twoim zdaniem?
Moim zdaniem one też są naprawdę drogie i powinien, powinni zmniejszyć tą cenę tak gdzieś do co najmniej trzysta, dwieście pięćdziesiąt.
dwieście! No.
No dwieście pięćdziesiąt, bo to jednak egzotyczne, co nie?
No.
O, marauderzy, właśnie o nich mówiliśmy.
Dobra, to chyba dokończymy wam gierkę. Jak będziemy spotykać chłopów i się z wami żegnam. Niedługo. Idziemy widzowie po rzuta. Aha. No to fajnie. Normalnie koks.
Marauderzy? Nie, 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 nie.
Właśnie tu są marauderzy.
Uciekaj przed marauderzami. Okej, dobra, przed marauderami już powinniśmy uciec. No i ta broń jest niecelna, nie strzelaj nawet do nich. Bo tylko się zdradziliśmy. Czy ty ich sam puszujesz?
Ile tu jest lutów?
Czy ty ich naprawdę sam poszłeś bić? Naprawdę. Kiedy oni do mnie strzelają ze snajpy, nie mogą trafić, bo mają zeza skośnego. Uda ci pomóc. Ale skąd on? Tam są chłopki. Ja się dziwię, skąd oni do mnie strzelają, nie?
Ale spamer.
Chłopiec nad tobą na haju. G G. Będą musieli uciekać.
Ej, trzy osoby oprócz ciebie. A u mnie bardzo cię laguje, bo mam trzysta pingu, nie wiem dlaczego się nie umiem coś oglądać. Więc przepraszam,
O nie.
Kapusta.
No nie.
Opłacało się zbierać te kapusty.
No.
No co bym powiedział? Dedom.
Widzowie, ja się wypowiedziałem, to jest moje i Antka, czyli M C Shadowa zdanie, dlatego on mi dzisiaj pomagał się wypowiedzieć i w ogóle, dlatego w prawym górnym rogu macie teraz link do jego kanału, a ja się z wami żegnam i nara!